sts Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Dzień dobry Państwu, przed nami konferencja prasowa przed wyjazdowym spotkaniem Jagiellonii Białystok w Gliwicach z Piastem. Są z nami trener naszego zespołu, pan Bogdan Zając. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
A także obrońca żółto-czerwonych Paweł Olszewski. Cześć, Paweł.
Dzień dobry.
Przechodzimy od razu do pytań. Pierwsze z nich do trenera. Jego autorem jest Michał Zaborowski, TVP3 Białystok. Czy jest trener zadowolony z bilansu na początku sezonu? 5 punktów w 3 meczach. I czy to, że Piast gra w eliminacjach do Ligi Europy będzie miał w nogach jeden mecz więcej, jest jakimś ułatwieniem dla Jagiellonii?
No jeżeli chodzi o bilans z trzech pierwszych spotkań, na pewno nie jesteśmy zadowoleni, ani ja, ani zespół, ani kibice, bo było więcej punktów do zdobycia. Tych punktów kilka uciekło, ale trzeba szanować to co mamy. Jest to na pewno dobry fundament na przyszłość. Jeżeli chodzi o Piasta, że gra, to bardzo się z tego cieszymy. Gra dla Polski, dla polskiej piłki, dla nas wszystkich, więc super wynik, że awans do kolejnej rundy. Życzymy powodzenia w następnym spotkaniu z Kopenhagą, a my mamy swoją robotę.
Tutaj jeszcze takie doprecyzowanie, bo podobny scenariusz jak w meczu przed meczem z Legią, bo Legię też przecież udało się pokonać po jej meczu w europejskich pucharach i czy to też będzie mogło mieć jakiś wpływ?
Później po meczu zawsze każdą ideologię można doprawić. Piast teraz to, co go czeka w najbliższym meczu, to jest najważniejsze i na pewno będzie skoncentrowany w 100% na pojedynku z nami, więc musimy być na to przygotowani.
Pytanie do Pawła Olszewskiego. Jerzy Kułakowski, Polskie Radio Białystok pyta, jak to się dzieje, że szło Ci średnio w pierwszej lidze, czy to w Wigrach, czy w Stali, a w Ekstraklasie radzisz sobie bardzo dobrze i pojawiłeś się już nawet w 11 kolejki? Czy to jest kwestia tego, że wraz z wiekiem dojrzewasz mentalnie, jesteś mocniejszy fizycznie, czy może potrzebowałeś czasu i zaufania, żeby sprzedać to, co potrafisz?
Myślę, że na pewno, że też na tych pierwszoligowych boiskach gdzieś tam też trochę pograłem, zebrałem doświadczenia i myślę, że to teraz będzie procentować. Wiem, że stać mnie jeszcze na więcej, stać mnie na dużo, chcę się rozwijać. Chcę dalej dążyć do tego, żeby piąć się gdzieś tam do góry, tak jak mówię, rozwijać się piłkarsko. A myślę, że jak będę się dobrze prezentował, to po prostu tak będzie się działo i będę szedł po prostu w dobrym kierunku.
Kolejne pytanie do trenera. Jerzy Kułakowski, Polskie Radio Białystok. Trenerze, który Piast jest tym prawdziwym? Ten z ligi, czyli 1 punkt i 0 zdobytych goli, czy ten z eliminacji do Ligi Europy?
Analizując przeciwnika, <clears throat> nie patrzymy na suche fakty, jakimi są wyniki, tylko patrzymy na to, jak grają i my wiemy, co jest siłą Piasta, jakie ma atuty i te wyniki z pierwszych kolejek nie pokazują siły tego zespołu, i więc jesteśmy Przygotowani na to, że czeka nas bardzo trudne spotkanie. Gramy z drużyną, która zdobyła trzecie miejsce w poprzednim sezonie, więc to pokazuje, wczorajszy mecz pokazał również, że z mocnym rywalem potrafili w trudnych momentach się podnosić i przychylać szalę na swoją korzyść i ten awans wywalczyli po ciężkim boju i widać po prostu moc tego zespołu.
I takie pytanie nawiązujące jeszcze do tego pierwszego, ponownie Jerzy Kułakowski, czy to możliwe, że Piast niejako oszczędza się w lidze, żeby właśnie w tej Lidze Europy zajść jak najdalej?
Tak jak już powiedziałem wcześniej, do wszystkiego można doprawić ideologię. Jeżeli się mecze wygrywa, to wtedy wszystko pięknie można doprawić. Jeżeli się przegrywa, wszystko można odwrócić w drugą stronę, że się oszczędza. Więc my wiemy swoje, pracujemy, przygotowujemy się do tego meczu i w pełni skoncentrowani wyjedziemy bić się o 3 punkty.
Ponownie Jerzy Kułakowski, Polskie Radio Białystok, ponownie do trenera. Kibice wiążą wielkie nadzieje z powrotem Fedora Czernycha, a co trener może powiedzieć o jego aktualnej dyspozycji i czy jest on już gotowy, żeby zagrać choćby w Gliwicach?
No, mamy swój plan. Nie będziemy na razie jeszcze tego zdradzać, jak to wygląda. Fiodor ostatnio był na zgrupowaniach reprezentacji, przyjechał do nas, dołączył. Już odbył indywidualne zajęcia, więc z każdym dniem będzie szedł do przodu i na pewno bardzo liczymy na Fiodora. Kiedy to nastąpi, czas pokaże.
Kolejne pytanie do trenera, tym razem Robert Bońkowski, Polskie Radio Białystok. Co jest największym atutem gry Piasta Gliwice i na co zwracał Pan uwagę piłkarzy przed tym poniedziałkowym meczem?
Nie ma co ukrywać, że od pewnego czasu, kiedy trenerem tego zespołu jest trener Fornalik, widać powtarzalność w grze tego zespołu, widać bardzo dużo akcji oskrzydlających, dużo dośrodkowań. Siłą na pewno jest Parzyszek, który finalizuje te akcje. Jest kilku młodych zawodników, którzy cały czas pukają do bram pierwszego zespołu, dają dużo jakości, przy tym dają dużo takiego polotu młodzieńczego. Do tego jest doświadczenie. Widać w tym zespole kilku doświadczonych zawodników, którzy są już siłą od pewnego czasu, więc widać, że to jest połączenie rutyny z młodością. Przekłada się to na jakość, a ta jakość dała w ostatnim czasie dużo radości trenerowi, zespołowi, jak i kibicom Piasta, więc wiemy, co nas czeka, wiemy, z kim gramy i musimy być w pełni skoncentrowani na tym spotkaniu od początku do końca, bo widać, że ten zespół jest w stanie w każdym momencie meczu przechylić szalę na swoją korzyść i pokazał to między innymi we wczorajszym meczu.
Paweł, pytanie do Ciebie od nas z Biura Prasowego Jagiellonii Białystok. Ostatnio powiedziałeś, że wciąż masz jeszcze wiele rzeczy do poprawy. Czy mógłbyś doprecyzować, w których aspektach widzisz największe rezerwy, jeśli o siebie chodzi?
Znaczy się, nad wszystkim muszę pracować. Na pewno wiem, że jestem jeszcze młody, mam nad czym pracować, czy nie wiem, przykładowo nad dośrodkowaniem, nad słabszą nogą, to myślę, że to są takie główne cechy, czy nad poprawą gry w defensywie. Ale tak jak mówię, w każdym aspekcie znajdzie się element do poprawy, ponieważ zawsze, zawsze, zawsze jest coś do poprawy.
Wiem, że jeszcze czeka mnie sporo pracy, żeby to dopracować do perfekcji, ale tak jak mówię, jestem na to gotowy. Wiem, że treningami, ciężką pracą stać mnie na to, żeby dopracować to do tej perfekcji i to będę starał się robić.
I jeszcze jedno pytanie do Ciebie. Z czego Twoim zdaniem wynika huśtawka formy Piasta, który w lidze jeszcze nie zdołał zdobyć bramki, natomiast w eliminacjach Ligi Europy awansował do kolejnej rundy i w dwóch poprzednich spotkaniach strzelił 5 goli?
Myślę, że ciężko powiedzieć, naprawdę ciężko powiedzieć. Wczoraj pokazali, że potrafią strzelać bramki, strzelili 3 bramki w tym sezonie. W Ekstraklasie jeszcze nie udało im się strzelić bramki. Myślę, że to gdzieś tam jest kwestia może słabszej formy, złego podejścia do meczów ligowych. Ale myślę, że to jest początek sezonu. Też nie ma co się tym sugerować, bo to jest bardzo dobra drużyna, bardzo, bardzo dobry przeciwnik. Do bardzo dobrego przeciwnika jedziemy i czeka nas tam bardzo, bardzo ciężki mecz. Zresztą pokazali przez ostatnie dwa sezony, że w ich grze nie ma przypadku, bo w tamtym sezonie trzecie miejsce, dwa sezony wcześniej wicemistrzostwo Polski, więc same wyniki podkreślają, że jest to bardzo dobry zespół.
Dziękuję bardzo. To było już ostatnie pytanie tej konferencji prasowej. Trenerze, dziękuję. Paweł, dziękuję. Państwu dziękujemy, że byliście z nami. Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.